Berdyczów, położony w diecezji kijowsko-żytomierskiej, należy do największych ośrodków maryjnych w Ukrainie. Każdego roku w drugiej połowie lipca przybywają tu pielgrzymi, aby pokłonić się Matce Bożej Szkaplerznej, patronce Polesia. Ta tradycja ma prawie czterysta lat. Berdyczowski klasztor ufundował wojewoda kijowski Janusz Tyszkiewicz jako wotum dziękczynne za uwolnienie z tureckiej niewoli. Podarowany przez niego obraz zasłynął cudami. Przez wieki ludzie czerpali stąd odwagę i siłę. Nawet w latach największych represji i prześladowań katolików, kiedy kościół zamknięto, a klasztor zrujnowano, wierni modlili się na schodach świątyni, zawierzając swój los Madonnie Berdyczowskiej. Tak i teraz, w czasie trwającej już prawie półtora roku wojny w Ukrainie, ludzie szukają u Matki Bożej Berdyczowskiej pocieszenia i nadziei na zakończenie tego konfliktu.
Я з Одеси і приїхала в це паломництво перший раз. Ми вийшли з Шепетівки і йшли сюди чотири дні.
Pochodzę z Odessy, pielgrzymuję pierwszy raz. Z Szepietówki tutaj szliśmy cztery dni.
Пройшли сто двадцять кілометрів, робили зупинки, нас приємно зустрічали люди, давали нам ночліг, їжу.
Trzeba było pokonać sto dwadzieścia kilometrów. Odpoczywaliśmy w kilku miejscach, ludzie przyjmowali nas serdecznie, dawali nocleg i karmili. Trasa była trudna, jesteśmy zmęczeni, nogi całe w pęcherzach, ale jak dotarliśmy do Berdyczowa, zmęczenie opadło, wręcz wyrosły nam skrzydła.
І <laughs> ми довго йшли, вимучені, з мозолями, <laughs> ноги боліли, але там ми зайшли в Бердичів, то там здавалося, що ми летимо просто, в нас вже крила виросли, ми гучно співали, люди нам махали, раділи нас бачити.
Wkroczyliśmy tu ze śpiewem i spotkaliśmy się z radosną życzliwością.
Прийшли з такою просьбою сюди до Матінки Божої, щоб вона закривала наші міста від ракетних обстрілів.
Przychodzimy do Matki Bożej z prośbą, aby zakryła nas swym płaszczem przed niebezpieczeństwem.
Бо багато людей постраждало і недавно також був обстріл ракетний, від якого загинуло багато людей.
U nas w Odessie ostatnio znów były naloty, w których ucierpiało wielu ludzi.
W historii Kościoła, ale także w historii poszczególnych narodów w trudnych chwilach lud wierny zawsze zwracał się do Matki Boskiej o pomoc, o poratunek. Tak samo i w tym czasie trwającej wojny tutaj w Ukrainie, wierni z całej Ukrainy pielgrzymują do naszego narodowego sanktuarium w Berdyczowie, prosząc, aby Maryja, Matka Pokoju, ochraniała swym płaszczem cały naród, by chroniła walczących żołnierzy od niebezpieczeństw, by mogli cieszyć się swoim powrotem w zdrowiu do swoich rodzin, a my wszyscy tutaj mogli cieszyć się pokojem na każdy dzień.
Кожен раз приходимо, кожного року приходимо. Ну нічого, війна нас не лякає.
Pielgrzymujemy tu każdego roku. Co z tego, że wojna?
Ми приходимо, бо Мати Божа завжди нас береже.
Nie lękamy się jej. Wiemy, że Matka Boża zawsze nas ochroni.
Ми в це віримо.
Jestem wdzięczna mojej mamie, że przekazała nam taką mocną wiarę.
І це так буде. І я дуже дякую мамі і за те, що вона таку нам віру вселила.
Nie było dla niej żadnych przeszkód. Potrafiła nas prowadzić osiemnaście kilometrów do kościoła w Nowym Zawodzie.
Вона не страшила їй нічого. Вона вісімнадцять кілометрів водила нас до нового заводу.
Jako małe dzieci pokonywałyśmy tę trasę co miesiąc.
Ми такі були маленькі.
To było za władzy radzieckiej, ale mama nie bała się.
І ще тоді при Радянському Союзі.
Zawsze powtarzała, jestem Polką i polskiej wiary nikt mi nie odbierze.
Але мама не боялася. Мамка, вона казала, я полячка і мене польської віри ніхто не, не забере.
Przyjechałem razem z mamą z Polonego, to jest moja, to jest moja mama, szkoda, że ma problem ze słuchem, ale jest, ma osiemdziesiąt dwa lata. Każdego roku mówi, że, je, że jedzie do Berdyczowa ostatni raz. I mam nadzieję, że tego roku nie jest ostatni raz i że każdego roku jeszcze, jeszcze w następnym roku jeszcze, te, jeszcze też przyjdziemy tutaj do Berdyczowa.
Z polskiego rodu.
Z polskiego rodu. Z polskiego rodu. Powiem, że z Bogu dzięki. To była ogromna wioska, bardzo muzyczna i oni stamtąd tutaj grali jeszcze właśnie przed rewolucją październikową. Z każdego domu ktoś grał. Nie? Były dwie ogromne orkiestry. Jedna była orkiestra tu przyklasztorna, a druga była carska orkiestra. No to moja rodzina grała w przyklasztornej. A historia nasza jest taka, że na początku za Tyszkiewiczów tutaj mieszkali muzycy rodzinami całymi. I no, moje marzenie jest takie, żeby tutaj mieszkali muzycy rodzinami. No, dookoła kościoła oni mieli domy, no, to był ich zawód i pogrzmiało ten śpiew.
A siostrę kto miłości do śpiewu nauczył?
Mama, mama i, a mama dziadek i my, tak, my potomni muzycy. A muzyka ta sama, nuty te same, która to nuta polska, która ukraińska. To samo, nie? Tożsamość narodowa, liturgiczna, muzyczna, przeżycie te same, wiara te same, bo ty, ty śpiewasz i ty przekazujesz wiarę.
Це дев'яності роки було, я прийшла, помню, тут все, все було розбите на другому етажі, де зараз правиться, а тоді на другому етажі всі стекла були побиті, сквозняк, і два голуби там були такого з одного і з другої сторони, і вони перелітали між собою і єдналися.
Jak przyszłam tu po raz pierwszy, to było w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia, te mury były zburzone. Na drugiej kondygnacji, gdzie teraz odprawiane są nabożeństwa, wszystkie szyby były wybite. Zobaczyłam wtedy dwa gołębie. Latały dookoła i krążyły między ścianami, trzymały się razem. Pomyślałam, że to gołębie pokoju. Ten pokój teraz przydałby się.
Голуби миру, щоб Бог дав це. У мене сини два на фронті, одного ранили, він інвалід дитинства, його ранили, він ноги покалічило і руку покалічило.
Moi dwaj synowie walczą na froncie. Jeden, który był od dzieciństwa niepełnosprawny, został ranny. Ma pokaleczone ręce i nogi. Od wolontariuszy dowiedziałam się, że przewieźli go na zachodnią Ukrainę, ale tak naprawdę nie wiem, co się z nim dzieje.
Везли далі його, десь в Західну Україну, волонтер так сказав, а далі не знаю нічого. Вночі не сплю, кажу душі, будемо спати після перемоги.
Nie śpię po nocach, wyśpimy się, jak przyjdzie zwycięstwo, a teraz musimy się modlić o nie w dzień i w nocy, a wtedy Bóg pomoże i doczekamy zakończenia wojny.
А зараз треба нам молитись день і ніч. Я не сплю вночі, і Бог поможе, і перемога буде за нами.
Najtrudniejsze, co ja zawsze powtarzam dla mnie, to jeździć na pogrzeby. My mamy wielkie wtraty. Ja mam swoje lata i ja żyję z takim poczuciem na jakiejś winy. Dlaczego ja żyję, a oni umierają? Wiemy, że to cena tej niezależności, którą Ukraina wybrała. Wiemy, to cena wyboru tego integracyjnego, europejskiego. Wiemy, że to i tak dekomunizacja, która w końcu zaczęła się tak z prawdziwego zdarzenia, to cena, bardzo wielka cena. Ale modlimy się, modlimy się, mamy nadzieję na Boga, że Pan Bóg jakoś skróci te dni, bo dni policzone tego diabła kremlowskiego. Tylko prosimy, żeby Pan Bóg skrócił dni jeszcze, bo oni za długie i za dużo tracimy, za dużo tracimy.
Це наша найкраща допомога ось тут, в цьому санктуарії. І ми відчуваємо це.
Nasza największa nadzieja jest w tym sanktuarium.
Я думаю, дівчата погоджуються, яка тут сила цієї молитви, яка вона потужна, і вона вражає.
Tutaj czuje się potęgę modlitwy. Wierzymy, że zostanie wysłuchana i dlatego kierujemy tu nasze prośby.
І ми всі віримо, що воно справді ті мої і мої, ну, інші родичі, тато ні, але мої дядьки рідні, дівчат теж да, багато є.
Na froncie walczą moi wujkowie i dalsi krewni. Tak samo jest u koleżanek. Niestety już są w rodzinie ofiary.
Так, і також за них молимось.
Były pogrzeby.
І вже є загиблі, на жаль, вже є поховані з рідних.
Ми тут, бо вони просять нас молитися, і тому ми, ну, не можемо інакше.
Ci, którzy bronią naszej Ukrainy, poprosili nas o modlitwę.
Як прийти сюди, це паломництво, навіть коли важко, боляче і страшно, бо не знаєш, що буде, так?
Nie możemy postąpić inaczej. Jak idzie się w pielgrzymce i jest alarm bombowy, to nie przerywamy marszu.
Чи не буде якісь там повітряна тривога, якийсь аларм. І йдеш, бо просто, ну, вони просять, вони цього потребують.
Ich prośba musi być spełniona.
І ми будемо сюди приходити скільки треба.
Ludzie są zmęczeni, naprawdę są zmęczeni. Ludzie są zdruzgotani, ludzie przeżywają wielkie kryzysy ze względu na śmierć bliskich. Powracają żołnierze z frontu, ranni, inwalidzi i usiłują też znaleźć siebie w tym życiu, w nowym życiu dla siebie i dla swojej rodziny. Będziemy wspólnie leczyć te rany. I już dzisiaj leczymy. Ten sanktuarium to nie jest dla wielkich świąt. To nie jest dla uroczystości. To jest wyzwanie na dni dzisiejsze.
Pomimo wojny trzeba tutaj przyjeżdżać. Jeżeli my się przestraszymy, to co z tego zostanie? To pokazuje, że ten Kościół żyje. Są kolejne pokolenia katolików, młodych katolików. Często są to osoby polskiego pochodzenia, ale nie tylko. Kościół żyje i jest to potrzebne, żeby się spotkać, żeby się modlić, żeby te święta obchodzić w sposób godny, ale też podkreślać katolików, którzy są tutaj na Ukrainie. I to wielokrotnie ja słyszę, że Kościół katolicki na Ukrainie, podobnie jak cała Polska, jest tu bardzo dobrze odbierany, dlatego że w czasie wojny kościoły stały się ośrodkami pomocy humanitarnej, ewakuacji mieszkańców Ukrainy do Polski. Kościół katolicki stał się symbolem pewnej solidarności, solidarności no, przez konotację z Polską, ale też solidarności z narodem ukraińskim i z samym państwem ukraińskim.
Modlimy się o pokój, o sprawiedliwy pokój, to, to, to też jest bardzo ważne, o zakończenie wojny. Modlimy się za wszystkich naszych chłopaków i dziewczyn, którzy teraz są na froncie. Wiele już z nich nigdy nie wróci, dlatego że zaginęli. Wiele jest poranionych i teraz są w szpitalach. Modlimy się też w ich intencjach, dlatego że nie możemy tylko pamiętać o sobie, a pamiętając o całym państwie, o wszystkich, którzy walczą o naszą swobodę, naszą wolę.
Ми преклоняємося перед Матір'ю Божою Бердичівською, <laughs> вообще перед Богом. І, звісно, ми просимо, що в неї миру, дуже треба миру, тому що наш син це саме на фронті, внук ось тут він зараз ближче все тут.
Pochylamy głowę przed obrazem Matki Bożej Berdyczowskiej, a za jej pośrednictwem prosimy Boga o pokój. Nasze dzieci walczą, syn jest na froncie, z wnukiem straciliśmy kontakt.
І тільки надіємося на Божу силу, що тільки Господь нам допоможе, що ми дочекаємося цієї перемоги.
Cała nadzieja w Bogu, że cali powrócą do nas i doczekamy upragnionego zwycięstwa. Przecież niczego złego nikomu nie zrobiliśmy.
Ми ж нікому нічого не зробили. Наш на нас напали.
Dlaczego oni na nas napadli?
А Польщі дуже велике спасибі, дуже.
Polsce przekazuję wielkie podziękowanie.
Вона в нас невістку прихистила з дитям, тому що в них тоді так стріляли, бомбили, ця дитина бігла до цього підвала.
Przygarnęliście moją synową z wnukami. Musieli wyjechać, bo dziecko bało się wybuchów i ciągle biegło do piwnicy. Dziękuję za wszystko, wspierajcie nas.
Помогли їм те саме люди вибратися. Всім людям дякуємо і просимо защити.
Улюблена Царице і Мати наша, Царице Святого Розарію,
Królowo i Matko nasza, Królowo Różańca Świętego, prosimy o miłosierdzie dla tych, którzy oddali życie w obronie swych bliskich i naszej ojczyzny.
випроси милосердя для тих, хто віддав своє життя, захищаючи ближніх та нашу батьківщину. Царице миру, аби Твоя любов і опіка забезпечили перемогу Царства Божого, і щоби наша Україна та всі народи, примирені між собою та з Богом, Тебе благословляли і прославляли.
Królowo pokoju, spraw, aby Twoja miłość i opieka doprowadziły do zwycięstwa Królestwa Niebieskiego, a nasza Ukraina i inne narody żyły w zgodzie i wspólnie sławiły Boga. O to prosimy Cię i błagamy.
Амінь.
Той, хто не пам'ятає історію, мабуть, не має права на майбутнє.
Kto nie zna historii, nie potrafi patrzeć w przyszłość.
І історія самого костьола, звідки він взявся, для нас дуже важлива, тому що звідти і появився далі Бердичів.
Historia tego kościoła jest bardzo ważna, bo dzięki powstaniu sanktuarium istnieje nasze miasto, Berdyczów.
Моє бачення як голови міста, як мера, ми повинні максимально йти пліч-опліч.
Moim zdaniem powinniśmy szczególnie cenić katolickie wartości, bo na nich wyrósł Berdyczów. Zmierzamy do Europy.
Ми йдемо в Європу.
Chcemy tam znaleźć swoje miejsce.
Я вірю в цінності християнства.
Europa jest chrześcijańska, wiara nas łączy.
Різниці ніякої немає між, між цим. Це якраз те, що єднає нас.
Dzisiaj tutaj padło wiele słów o pojednaniu. Możemy być różni, katolicy, prawosławni, protestanci, ale wiara w jednego Boga jest szansą na bezpieczną i spokojną przyszłość.
Ми можемо бути різні. Католики, православні, протестанти. Бог один, разом з Богом, тоді в нас буде якесь спокійне і забезпечене майбутнє.
Niegdysiejsze sanktuarium, jedno z trzech najważniejszych polskich sanktuariów maryjnych, obok Ostrej Bramy, Jasnej Góry, Berdyczów, dziś jest najważniejszym maryjnym sanktuarium Ukrainy. Ale unosi się nad, nad tym świętem to brzemię, ten ciężar wojny. Modliliśmy się za dusze poległych, za rodziny rozłączone tą straszną katastrofą. Tu zawsze, szczególnie z obecnym merem, ale też był deputowany Werchownej Rady, byli przedstawiciele parlamentu obwodowego.
Zawsze dobrze się rozmawia, dobrze się współpracuje. Odsłoniliśmy wspólnie tablicę pamiątkową wspominającą spotkanie marszałka Józefa Piłsudskiego i atamana Symona Petlury w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ten projekt, który zainicjowali miejscowi Polacy przy wsparciu Konsulatu Generalnego w Winnicy, no on kilka lat czekał. Dzisiaj właśnie na tej fali solidarności, wdzięczności mógł zostać zrealizowany. Mocny sygnał jedności, współpracy, wiary w, w to, że, że Matka Boska uchroni nas od dalszych nieszczęść, że ta wojna się zakończy.
С Луганской области, но переселенка.
Uciekłam przed wojną z obwodu ługańskiego.
Своя земля, своя родина, понимаете?
Tam została moja rodzinna ziemia.
Я скучаю вообще.
Tęsknię za nią. Chociaż tutaj niczego mi nie brakuje, tam jest syn pochowany.
Хотя здесь все хорошо, все, все прекрасно. Ну, знаете, там и сын похован, мой мама похована.
Pozostał grób mojej mamy. Wszystkie wspomnienia są stamtąd.
Вот, и как-то...
Przeklęta wojna tyle zgryzot przyniosła.
И вообще,
Ale pokój nadejdzie. Ukraina z pewnością zwycięży.
проклятая война, что він тільки натворив. Мир будет, и Украина обязательно переможе.
Wielu Polaków teraz mieszkają poza granicami kraju. Są uchodźcami, ale zawsze łączy ich modlitwa i nasze święte miejsca. Jednym takim świętym miejscem dla wszystkich Polaków, Rosjanek po całym świecie jest Matka Boska Berdyczowska. I tutaj kierujemy się, tutaj spotykamy się i dwadzieścia pięć lat temu, jak została ukoronowana Matka Boska Berdyczowska, każdego roku spotykamy się. I w tym roku, nie bając na wojnę, na możliwość bombardowania, alarmy, idą pielgrzymki. Czekamy na pokój, czekamy na wszystko, żeby skończyło się i mogliśmy wszyscy wrócić do nas, do, do domu, do swoich domów. U niektórych już nie ma domu, ale na swoją ziemię. I ziemia ta czeka wszystkich. Pozbiera wszystkich swoich dzieci po całym świecie, bo tutaj jest najpiękniejsze, bo jest nasza rodzinna ziemia.